Witamy na kanale Audiobajki. Zasubskrybuj nasz kanał i zostaw łapkę w górę.
Zapraszam na bajkę pod tytułem Myszka Zosia i Zaczarowany Kompas. W maleńkiej wiosce u stóp ogromnej góry, wśród zielonych pól i kwitnących ogrodów, żyła sobie myszka o imieniu Zosia. Zosia była niewielka nawet jak na mysz, ale to, czego jej brakowało w rozmiarze, nadrabiała odwagą i ciekawością. Najbardziej na świecie kochała odkrywać nowe miejsca i rozwiązywać zagadki. Pewnego dnia, podczas jednej ze swoich przygód, Zosia natknęła się na przedmiot, który zmienił jej życie – zaczarowany kompas. Znaleziony w starym, zapomnianym skarbcu, wyglądał jak każdy inny kompas, z tą różnicą, że jego wskazówka nie wskazywała północy. Zamiast tego obracała się energicznie, kiedy Zosia mówiła o swoich marzeniach i przygodach. Szybko zrozumiała, że kompas nie jest zwykłym narzędziem, lecz magicznym przedmiotem, który wskazywał drogę do najbardziej tajemniczych miejsc na świecie. Każde obrócenie wskazówki było jak zaproszenie do nowej przygody, do miejsc, o których mogła tylko marzyć. Zosia, pełna ekscytacji, postanowiła podążyć za pierwszą wskazówką kompasu. Prowadził ją przez zarośnięte ścieżki, podziemne tunele i tajemnicze lasy. Po drodze spotykała przyjaciół, którzy dołączali do jej poszukiwań. Srokę Klarę, która kochała błyskotki i tajemnice, oraz mądrego sowy Olka, który znał historię i legendy każdego zakątka lasu. Ich pierwszym celem był zamek Mgławic, miejsce otoczone legendami i opowieściami. Mówiono, że w jego wnętrzu znajduje się sala pełna skarbów, strzeżona przez pradawnego smoka. Zosia i jej nowi przyjaciele, dzięki odwadze i sprytowi, przemierzyli zamek, odkrywając jego tajemnice, aż w końcu stanęli twarzą w twarz ze smokiem. Okazało się, że smok jest ostatnim ze swojego rodzaju i pilnuje skarbów nie dla złota, ale dla historii, które każdy przedmiot w sobie kryje. Zosia, zafascynowana opowieściami smoka, zrozumiała, że prawdziwym skarbem nie są złoto czy klejnoty, ale przyjaźń, odwaga i nieskończona ciekawość. Zaczarowany kompas nie tylko wskazał jej drogę do przygód, ale także do mądrości i zrozumienia, że największe odkrycia czekają nie na końcu drogi, ale są częścią samej podróży. W miarę jak Zosia, Klara i Olek kontynuowali swoje podróże, zaczarowany kompas prowadził ich przez coraz to nowe, fantastyczne krainy.
Każde miejsce, do którego ich zaprowadził, było jak rozdział z księgi pełnej magii i niezwykłych opowieści. Pewnego dnia, gdy poranna rosa jeszcze mieniła się na trawach, kompas zaskoczył ich, wskazując drogę prosto do serca wielkiego lasu, miejsca, o którym opowiadały legendy, ale które nikt z nich nigdy nie odważył się zbadać. Wiele opowieści krążyło o tym, jak zagubieni podróżnicy nigdy nie wracali z jego głębi, a drzewa i rośliny potrafiły mówić do tych, którzy umieli słuchać. Naszym przyjaciołom nie brakowało odwagi. Wiedzeni przez kompas, wkroczyli do lasu, gdzie światło przebijało się przez gęste korony drzew, tworząc tajemniczy półmrok. W głębi lasu odkryli staw ciszy, lśniący w słońcu jak lustrzana tafla. Mówiono, że wody tego stawu mogą pokazać prawdę ukrytą w sercu. Stojąc nad brzegiem, Zosia poprosiła staw o pokazanie drogi do największej przygody ich życia. Woda zatrzęsła się, a na jej powierzchni ukazał się obraz wyspy unoszącej się w chmurach, z zamkiem na jej szczycie, otoczonym przez tęczę. Kompletnie zaczarowani tym widokiem przyjaciele wiedzieli, że to ich następny cel. Podróż do wyspy w chmurach nie była łatwa. Wymagała odwagi, sprytu i współpracy. Klara odnalazła zapomnianą ścieżkę wiodącą do góry przeznaczenia, gdzie według legend mieszkał dawny strażnik niebios, który mógł ich unieść w górę. Olek dzięki swojej mądrości rozwiązał zagadkę, która otworzyła im bramę do wieży strażnika. Na szczycie góry przeznaczenia spotkali strażnika, majestatycznego orła o imieniu Arion, który zainspirowany ich odwagą i czystością serc, zgodził się pomóc im w podróży. Na jego potężnych skrzydłach unieśli się wysoko ponad chmury, aż do wyspy, która okazała się być starożytnym sanktuarium wiedzy i magii. Na wyspie czas zdawał się płynąć inaczej. Księgi mówiły same, a magia była tak gęsta, że można było ją wyczuć w powietrzu. W centrum wyspy stał zamek pełen sekretnych pokojów i zaklętych przedmiotów, których strzegły duchy przeszłych magów. Zosia i jej przyjaciele spędzili tam wiele dni, ucząc się starych zaklęć, odkrywając sekretne przejścia i rozmawiając z duchami, które chętnie dzieliły się swoją mądrością.
Największą tajemnicą, którą odkryli, był pokój, w którym znajdowało się lustro przeznaczeń. Lustro to miało moc pokazywania prawdziwego przeznaczenia tego, kto w nie spojrzał. Gdy Zosia stanęła przed lustrem, zobaczyła siebie jako strażniczkę wiedzy i magii, łączniczkę między światami, przyjaciółkę wszystkich istot, żyjących i magicznych. Wiedząc, że ich miejsce nie jest już w małej wiosce u stóp góry, ale w całym świecie, pełnym tajemnic do odkrycia i historii do napisania, Zosia, Klara i Olek postanowili, że zostaną strażnikami wiedzy i opiekunami magicznych miejsc. Zaczarowany kompas, który ich tu przyprowadził, zawsze będzie ich przewodnikiem, ale to ich serca pełne odwagi, przyjaźni i ciekawości będą wskazywać kierunek ich następnych przygód.
Drogie dzieci, to już koniec tej bajki. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.